Niesamowity występ, niesamowita przygoda. Dziękuję bardzo. Podziękujmy wszystkim występującym. Tomek Machnicki na saporcie, Łukasz Wolski na prowadzeniu. Kurde, Pruszków! Tak jest. Słuchajcie, mieliśmy, mieliśmy jeszcze taki pomysł na koniec, żeby z wami pogadać, ale...
Ale co, co? Nie?
Ale oni nie współpracują, rozumiesz? Oni...
Stary, w Pruszkowie nie wolno współpracować, nie?
No właśnie, o tym mówię.
To jest...
Słyszeliście to hasło na początku? Tam, gdzie kończą się reguły, tam się zaczyna Pruszków?
Nie.
Słyszeliście to? Jest miejscowość reguły.
Tam, gdzie kończą się reguły?
Pod Pruszkowem.
Jest tak, widocznie. Albo kurwa, nie wiem. Albo to jest jakiś szyfr, którego nie zrozumiałem. Bo tutaj naprawdę wszystko może się okazać. <laughs>
Serio tak macie?
O co, bałe, bałeś się przez chwilę, tak?
No troszkę się, troszkę się, wiesz. No typ, kurwa.
A stamtąd? Stamtąd?
No ten typ w białej bluzie.
Poczekaj, czekaj, czekaj, bo kurwa, jak, jak zaczynałem grać, się pytam, czy może być tak, że dwa supporty, a potem Michał, a ktoś powiedział nie. I to też stamtąd.
A Wolski mówi, czemu nie? On mówi, bo tu się kończą reguły.
Cześć, to ma być występ bez zasad. Może być dwa supporty, ale nie mów nam o tym, bo tu nie ma zasad.
A co, powiedział ci ktoś, że nie może być dwóch supportów?
Tak, i powiedziałem, że się poszedł odlać dwa razy.
To dobrze, że jak wyszedłem ja, to mi nie jebnął.
Cześć.
Bo by mówiłem, że nie może być drugi, kurwa, co? No ja mam takie...
Ja, wch- ja wchodzę grzecznie i tu Tomek leży. Ja po prostu... Siema, Pruszków.
A wyobrażasz sobie, przynajmniej Tomek Machnicki tylko za nogę wnosisz.
Wystąpił Tomek Machnicki. Tak jest, super.
Później wróciłbym do domu, żona się pyta, co się stało. Okazało się, że w Pruszkowie nie może być dwóch supportów.
I jeden typ zrobił weto i się skończyło.
Wyobrażasz sobie, ta scena jest za mała dla dwa supporty.
Wolski poszedł o poziom dalej, jeśli chodzi o przemoc.
Tak.
Tak, ja dobiłem trupa, no. Ale tylko dlatego, że to byłeś ty.
Bo...
Jakby...
Czyli jakbym umierał, to byś mnie dobił, tak?
No w sensie nie chciałbym, żebyś się męczył.
To jest pierwsza myśl Wolskiego. Jak widzi mnie na ziemi, jak kończę, kurwa, się, to ma takie dobijmy go, chuj ze sto dwanaście.
No w sensie, ja bym cię...
Wolski nawet nie pamięta numeru, nie? Mówi, ja pierdolę, co...
sto dwanaście to o, o to chodzi. jeden, jeden, dwa.
Do Wolskiego sto dwanaście to jest, kurwa, kaliber.
Ładne. Ładne.
No. A wyobrażasz sobie, że ja...
Wolski, Wolski co? czterdzieści cztery to jest dla P...
Nie, po prostu wyobraziłem, że ja bym cię traktował jak, wiesz, jak, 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 jak zwierzę. W sensie jak konia, jak złamiesz...
Jak zwierzę, co wyruchałbyś mnie?
Z...
Jezus, Tomek. To jest pierwsze twoje skojarzenie ze zwierzęciem?
Dziwi...
Szczerze? Drugie, ale pierwszego się bałem powiedzieć.
<laughs> To już, to już przeszło przez filtr, nie?
Co, co ty mi... Co, co ty miałeś, jak na, na religii słuchałeś o Arce Noego, stary?
Tam...
Co ty miałeś wtedy w głowie?
Niezły burdel. Ale miałem takie, ale ryb nie wzięli?
Parami? A no tak, bo u ciebie płotka wystarczy. Eee.
Tomek liczył na karpia na Wigilię.
Zabijaliście kiedyś karpia w wannie na Wigilię?
No czemu pokazałeś tak?
Mieliście tak?
W sensie...
Bo to jest Pruszków, kurwa.
Tak to, tak, tak to u was wygląda, że idź zabij karpia, stary.
Stary, na Podkarpaciu się nie pierdolili z nożem tam. Co wy tam, kurwa, jeszcze robiliście na Wigilię?
Na Podkarpaciu dawaliśmy <laughs> jemu naszą wypłatę i masz takie, spróbuj przeżyć. No i do świąt nie wytrzymał, więc
Zagłodzili karpia.
tak było.
O, on nie robił tak, bo mu brakowało powietrza, tylko z głodu robił.
Cześć? To było takie... I potem ktoś to tłumaczył, kto zna mowę ryb i to było tylko nie na Podkarpacie, tylko nie na Podkarpacie.
Mowa ryb?
Tak.
Mhm.
Bo...
Tak.
Wolę, stary, wolę gadać z rybami niż się ruchać. Jakby, no, jakby z dwojga złego to jest lepsze.
Serio wolałbyś gadać z rybą niż się ruchać?
Niż ją.
To nie niż w ogóle się ruchać, to nie wiem, powiedział w tych kategoriach. Tylko że z rybą, rozumiesz?
Ciekawe, co by ryby miały ciekawe.
Na o czym byś pogadał z rybą?
No się zastanawiam, co by ryby miały ciekawego do opowiedzenia, nie?
No a ruchać to wiesz jak.
No ma to sens, no ma to sens, no ma to sens.
<laughs> Nie, Machnicki rucha rybę i ma takie, gdzieś tu jest haczyk.
Z chujem w mordzie nie jesteś taka wygadana już, no?
W ogóle stary Machnicki rucha rybę to brzmi jak tytuł jakiegoś chujowego artykułu na pudelku.
O Jezus.
Ja w ogóle czytałem, bo ja już któryś raz z rzędu czytam, bo ja każdej miejscowości czytam, szukam ciekawostek i się okazało, nie wiem, czy wy wiedzieliście, ale yy, Pruszków był w X-Menach.
Wolski czytał, patrz.
Co?
W X-Menach w dwa tysiące szesnastym roku był Pruszków, że podobno Magneto stąd pochodzi.
Tak? Z Pruszkowa pochodzi Magneto?
No.
Nie, że, że mieszkał tutaj.
I, i widzisz? I pracował tu.
Co, co? Pracował w Pruszkowie?
Pracował. Tam, gdzie kończyły się reguły, tam się zaczynał Magneto.
A co robił w Pruszkowie? Pamiętacie?
W hucie? No. I dlatego potem przyciągał metal, nie? Bo pracował w hucie i wiesz, jakby pracował na kopalni, to by miał w chuj węgla, nie?
Tak, tak.
Po prostu.
On w, on w ogóle, wiesz, on w ogóle różne rzeczy w Polsce robił już dawno, nawet w latach tam, wiesz, osiemdziesiątych i ten myśli, że skąd się, kurwa, wziął magnetofon?
Stary, powiedziałeś żart dla siebie, stary. To jest cudowne, że...
A rozbieg był tak długi, że myślałem, że wylądujesz telemarkiem. Ale jednak Robert Mateja, jednak...
Ja teraz sobie uświadomiłem, że miałem znicz Pruszków, to w sensie, wiesz, to jak nie przestrzegasz reguł, to...
Znicz. A.
A, też pomyśl tak sobie, wiesz, a to, to boisko jest zaraz obok, nie? Stadion, przepraszam, nie boisko.
A dzisiaj mecz?
Boisko! Macie tu pastwisko obok, nie? Macie tu? Boisko macie?
A dzisiaj mecz?
Kurwa, stadion Pruszkowa, boisko jakieś.
Dzisiaj mecz tam był normalnie.
No co ty?
No.
Na boisku mecz? Kurwa, skąd wy przyjechaliście? Co wy jesteście pierwszy raz w mieście? O co wam chodzi? To macie boisko, mecz grali na boisku.
Ale... Ale, ale Znicz Pruszków nie grał tam.
Gra Pogoń y, Grodzisk Mazowiecki
Co ty?
No.
z Lechią Gdańsk.
O, z, Lech z Lechią?
Mm.
Tą Lechią?
Lechią, tak. Tak, Tom. Tom od prezydenta.
Była szansa, że, że, że będzie na tym meczu.
Mm.
Jakby on tak, wiesz, teraz popierdolił spotkanie O N Z i przyjechał na mecz tutaj, nie? No chyba są ważniejsze rzeczy, tak?
Nie wiem, czemu mnie wyprosili. Krzyczałem O N Z! O! I mnie wyjebali. Nie wiem czemu, nie wiem czemu. Tutaj się czuję bardziej naturalnie.
Wyobrażasz sobie, że jest ustawka pod stadionem i widzisz, jak się prezydent napierdala? Jest on, obok trzech borowców, dobra kurwa, ty mi tylko kurtkę potrzymaj.
Widzieliście, jak on wszedł do y, tych y, szatni kibiców? Nie, nie.
Szatni kibiców, tak? Bo to, to kibice mają swoje szatnie, nie? A tam nie idź, tam się kibice przebierają, nie?
To jest kurwa jedyny kibic, który ma swoją szatnię.
To jestem ja jako kibic, gdy moja drużyna przegrywa, to ja idę się przebrać.
Jak Znicz gra, to kibice mają szatnię, a tam ci się przebierają, zawodnicy się przebierają na zewnątrz, nie?
Nie, do, do, do szatni zawodników, jak wszedł Nawrocki. On tam się czuł jak, jak ryba w wodzie. Ale nie, centralnie wszedł tam i kto wygra mecz? Polska! Kurwa, to było takie, wiesz, pierwszy prezydent, który mógł to zrobić, nie?
Bo on taki jest. Czaisz, ja myślałem, że on wejdzie, kurwa, wiesz, racę wrzuci najpierw dymną, kurwa, tam, nie? Puf, jebnią wchodzi, ja, kurwa, na pełnej!
Dawać portfele, kurwa! Wyskakuj, kurwa! <laughs>
Cześć, wpada on, trzech borowców i kto nie skacze, ten z policji.
Chyba z koalicji.
Kto nie skacze z koalicji?
Tak! Tak! Oczywiście, że tak. Jezus, ten żart leżał tak blisko, nigdy na niego nie wpadłem. <laughs> To nie skacze z koalicji, hop, hop, hop.
Piękne. Słuchajcie, zostaliśmy na chwilę dłużej, bo yy, nie tak bez powodu, yy, bo chcielibyśmy was zaprosić na specjalne wydarzenie, które jest w Warszawie w ten piątek.
No.
Chłopaki?
Tak jest. W piątek my mamy swój format improwizowany, nazywa się Litości. Ktoś zna? A, są. Więc yy, w piątek, to jest w ogóle najwięcej osób bije brawo, bo w jednej, gdzie graliśmy na początku?
W Rawie Mazowieckiej.
W Rawie jedna osoba, yy, wczoraj w, w Sochaczewie dwie, a dzisiaj to kurwa nie zliczę, bo
W Sochaczewie. To już jest za dużo.
to już za dużo, to tam jest sześć osób, nie? Tam jeszcze jakbyś się ustawili dookoła, to miałbym tak, że seranda mam, nie? Także gramy w piątek, to będzie godzina dziewiętnasta w Terminalu Kultury Gocław. Są jeszcze bilety, więc można śmiało wpadać. Jeszcze mogę was zaprosić, bo ja jutro gram w Piasecznie swoje, swój solowy program, czy on trwa tam ponad godzinę, nie tam piętnaście minut. I też jest biletów w chuj akurat tam, akurat. Powiem wam, że sala jest na dziewięćdziesiąt i jak trzydzieści przyjdzie, to kurwa będzie moc.
Ja pierdolę, trzy dni z rzędu Wolskiego, czaisz? Jakby sobie ktoś taki maraton odjebał?
A i to trzeciego dnia to już bierze ten pistolet Sayonara.
W ogóle Litość to jest świetny improwizowany format. Dokładnie dzieje się to, co robiliśmy tutaj na koniec, czyli po prostu gadka z ludźmi, gadka między sobą, fantas, dwie godziny właściwie nieprzerwanej improwizacji. W piątek w Warszawie drugie urodziny wasze, duże wydarzenie, prawie na czterysta osób będzie to wydarzenie, więc...
Tak jest. Mamy, mamy dwa lata, a niektórzy mają co kurwa litości? Co?
Ale jest duże wydarzenie, na, na, święto. Święto litości.
Jak wszyscy przyjdziecie, to na bank będzie czterysta osób.
Nie, już prawie się kończą miejsca, więc yy, łapcie te ostatnie bilety.
Tak.